Uwaga, uwaga, moi kochani, proszę o ciszę. Witajcie w naszym leśnym zakątku. Właśnie teraz zaczyna się wasza szkolna wycieczka. Jupi, jupi, ale super! Dzień w lesie. Właśnie o tym marzyłam. A ja to mam nadzieję, że spotkamy jakieś dzikie zwierzęta. Proszę pani, czy tutaj są takie zwierzęta? Czy zobaczę niedźwiedzia albo wilka? O rany! Miejmy nadzieję, że wilki i niedźwiedzie będą się od nas trzymały daleko. Dzisiejszy dzień będzie pełen atrakcji, macie czas wolny. Kilka godzin. Musicie zrobić zdjęcia zwierząt, musicie zaobserwować przyrodę, a następnie wszystko mi opowiedzieć. O nie, to, to jest beznadziejne. Ja boję się lasu. Ja, ja nie chcę. Boję się robaków, małych zwierzątek. Najlepiej wróciłabym do domu. Ej, co jest, Sara? <laughs> Cykasz się? Bu. A może chciałabyś zobaczyć węża? Oj, przestań! Jesteś niemiły, zostaw mnie! O, chyba znalazłam idealne miejsce dla siebie. Usiądę sobie tutaj na skraju tej wody. Nikt mnie nie zauważy. Nikt nie zauważy, że zniknęłam. Nie mam zamiaru chodzić po lesie. Ach, to miejsce jest takie romantyczne. Ej, Emma, zobacz tam za drzewem. Chyba spotkaliśmy jelonka. Wow, ale czad! Szybko zapisz to w notatkach, bo później pani nam nie uwierzy. Ale piękny jelonek. Nie no, nie będę do niego podchodzić, bo jeszcze się przestraszy. Ty, a co ty tam masz w ręku? Mapę. Ej, a to dozwolone? Nie wiem, <laughs> ale tata dał mi mapę i powiedział, że teraz na pewno się nie zgubimy w lesie i dzięki temu będziemy mogli znaleźć więcej zwierząt. O, zobacz, według tej mapy to jest ulubione miejsce dla wiewiórek. Ej, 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 co, co się dzieje? Ta wiewiórka jest jakaś dzika, zaczyna skakać. O nie, jaka słodziutka i milutka. Zapisuj to szybko, że widzieliśmy wiewiórkę. Sara, Sara, gdzie jesteś? Ups, chyba zbyt mocno ją wystraszyłem. Sara, Sara, gdzie się schowałaś? Och, jak wspaniale, dzieci zajęte pracą. To dla, dla nagrody, o wiem, wiem. Chyba zorganizuję im jakiś piknik. Przygotuję przekąski na ognisku. O, wyglądają naprawdę apetycznie. Tutaj jeszcze mamy jakieś szaszłyki. Dobrze, że się przygotowałam i mam nieco więcej jedzenia. No i chwila relaksu dla mnie. Teraz mogę odpocząć. Mam kompas. Ponoć jak pójdziemy w tę stronę, to znajdziemy coś ciekawego. E, serio? No dobra, zaufam ci. Chociaż trochę się martwię. Nigdzie nie widziałam Sary.
Ona od początku nie chciała tu przychodzić. Ona mówiła, że to jest las jak z bajki i, i tylko ona zna jakieś tajemnicze miejsca. O rany, ona i jej wyobraźnia. Sara, Sara! O rany, co ja narobiłem? A, tak ją przestraszyłem, że chyba, że, że chyba uciekła w głąb lasu. No nie, przeze mnie się zgubi. Jestem beznadziejny. Po cichu, pomalutku zobaczę, co się kryje na tych skałach. Nikt mnie nie zauważy. Ups, żebym tylko nie wpadła do wody. Delikatnie skaczę. O rany, ale jestem wysoko. A tutaj mamy wodospad. O wow, kiedyś czytałam o takim wodospadzie. <laughs> To tajemnicze miejsce, ale lepiej szybko wrócę, bo jak ktoś mnie zauważy, to odkryje to magiczne miejsce. A póki co wszyscy są w lesie. Czytałam kiedyś przygody małej księżniczki i księcia. Och, ale super. Mała księżniczka spotkała prawdziwą żabę i ta żaba zamieniła się w księcia. Żaba miała koronę i była zielona. No i przyszła do tej księżniczki. <gasps> A, żaba! O, ja się bo, bo, boję żab. Ojej, <laughs> ona wygląda jak z tej bajki. No nie, mi się to chyba śni. Żaba w koronie? Czy to oznacza, że ja powinnam ją pocałować? No dobra, zaryzykuję. Żabko, chodź tutaj, dostaniesz buziaka. Mm, dla ciebie słodki buziak. O nie, gdzie jest ta żaba? No nie wierzę. Pojawił się książę. A, nie, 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 to mi się śni. Ja chyba jestem chora, czuję, że mam gorączkę. Muszę usiąść. Witaj, witaj moja droga księżniczko. O rany, uratowałaś mnie. Przestałem być tą okropną żabą. Dziękuję ci. Tylko ty miałaś na tyle odwagi, żeby pocałować brzydką żabę, a w nagrodę masz księcia. Moja droga królewno, gdzie twój zamek? Gdzie twój ojciec? Muszę poprosić o twoją rękę. Ja chyba mam gorączkę. Ja chyba zemdleję, nie jestem żadną księżniczką. Otóż tak, poczekaj. Muszę tylko teraz ja ciebie pocałować. Wielkie buziaki dla ciebie. I proszę bardzo, po prostu z nieba spada księżniczka. Ale jak? Jak to możliwe? Ja, ja księżniczką?
Tak, przez twoje dobre serce. Księżniczka i książę już na zawsze będą razem. Ty i ja, i nic nas nie rozdzieli. Co to za dziwne hałasy? Wszyscy rozbiegli się po lesie, a ja słyszę coś tam daleko. O, jakby woda, wodospad, coś szumi. Idę sprawdzić, co tam się dzieje. Może w końcu uda mi się spotkać Sarę, bo ona po prostu zniknęła. A chciałem jej powiedzieć, jak bardzo ją lubię. Ojej, jaki znak! Woda! O, ponoć nie możemy się tam zbliżać, ale... O rany, co ja widzę? Nie, moje serce pękło. Nie, no nie mogę na to patrzeć. Muszę ściągnąć okulary. To jest przecież Sara. Ona ma randkę. Dlaczego Sara wygląda jak księżniczka? Dlaczego spotkała księcia? Nie, to ja miałem być jej ukochanym. Wszystko stracone. <laughs> Powiem wszystkim, że Sara chodzi na randki. O, a mnie odrzuciła. Ucieknę do lasu, tak aby nikt mnie nie zobaczył. <laughs> To co, zamieszkamy teraz w twoim królestwie? Ale ja nie mam królestwa, jestem zwykłą dziewczyną. Coś mi tutaj nie pasuje. Jakbym skoczyła do prawdziwej bajki, ale jakbym była w prawdziwym życiu. Książę, czy ty naprawdę jesteś prawdziwy? Uwaga, uwaga dzieci! Zbiórka, zbiórka! Wracamy szybko do mnie! Czekam na wasze notatki, kogo tam zauważyliście? O, szybko, szybko! Dobrze, że masz mapę, nie zabłądzimy! Dobra, szybko, bierz tego ptaszora, o, jest tutaj. Mamy, dostaniemy dobrą ocenę. <laughs> Pani będzie po prostu w szoku. A ja co mam zrobić? Kocham Sarę, ale ona ma innego. Muszę się ogarnąć. Koniec płakania, koniec rozmazywania. Trudno, przegrałem. Ale czy ktoś mi uwierzy, że Sara to księżniczka? Ojej, wołają mnie. Muszę uciekać. Zrobiło mi się jakby niedobrze. Książę, książę, pomóż! O nie, co, co to? Książę zniknął, została żaba. A ja, a ja, kręci mi się w głowie. No tak, no tak, przestałam być księżniczką i zostałam tylko z żabą. Czyli to był sen. Ojejku, moja bujna wyobraźnia. Ale dobrze, żabko, że jesteś ze mną. Przynajmniej pani zaliczy mi zadanie. Dzieci, dzieci, chodźcie tutaj do mnie wszystkie wokół ogniska. Czas na zaliczenie zadania. Czekam na wasze notatki. No proszę, szybciutko, szybciutko. Zajmijcie miejsca. Ojej, Sara. Sara, a co ty tutaj robisz? Przyszłam na zaliczenie zadania, o co ci chodzi? Ale ja cię widziałem. Ty przed chwilą byłaś z jakimś księciem i jesteś księżniczką. Co?
Nie. Ojejku, Patryk, ale ty masz bujną wyobraźnię. Proszę pani, on widział księcia i księżniczkę w lesie. Patryk, proszę cię, no bez takich wygłupów. Jakie zwierzę zaobserwowałeś? Żadne. Ja, ja naprawdę widziałem księżniczkę. Wiesz co? Jesteś niepoważny. Pewnie liczyłeś tylko na jedzenie z ogniska. A zadanie zaliczone? Brak. No nie, no jestem w szoku. Ktoś tu chyba ze mnie się wyśmiewa. Pięknie, pięknie. Wszyscy pięknie pracowaliście. Widzę żaby, wiewiórki, ptaki. Jesteście wspaniałymi obserwatorami. No trudno, niektórzy widzą przyrodę, a inni księżniczki w lesie. Siadajcie, czas na wasze nagrody. Możecie zjeść coś przepysznego z ogniska. Ups, byłam trochę niemiła, skłamałam, ale nie mogłam powiedzieć. Przecież ja, ja myślałam, że mi się to śni. A to jednak było naprawdę. A, mam swojego księcia, mam swoją żabę. W każdej chwili mogę spotkać się z księciem. No trudno. Patryk dostał uwagę, bo nie pracował w ogóle. No ale ja przynajmniej mam swoją słodką tajemnicę. A wy jak myślicie, spotkanie księcia i księżniczki było prawdziwe, czy też może nie? Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Wycieczka klasowa się udała. Pani prawie wszystkim zaliczyła zadanie, tylko niestety Patryk się nie popisał. No ale trudno. Z miłości wolał obserwować tylko i wyłącznie Sarę.